Witam Was serdecznie na kanale Centurion, prosto z kuźni. Zobaczcie, kto przyszedł i przywitał mnie. To Łajti, czyli ona wraz ze swoim dżentelmenem. Bardzo przyjazne stworzenia. To jest kolega Łajtiego. Bardzo fajny, nie? Chcecie zobaczyć, jak leci? To patrzcie. Ua, trochę kamera mi się majta, ale trudno się mówi. Poleciał. Łajti we własnej osobie. Znowu przyleciałaś do mnie. Fajny z ciebie ptaszek. Pokażę wam, jak wygląda lot Łajti znowu. Stwierdziłem, że to jest samica, bo chodzi za nią uporczywie jeden gołąbek, którego, jak widzieliście uprzednio, wypuściłem, ale do niej to mam sentymetr. Zobaczcie, jaka ona jest spokojna. No, to co, lecisz, nie? Przecież nie będę cię więził. Tak to mniej więcej wygląda. Przylatuje zawsze do mnie i cieszy się, że dostanie coś tam do jedzenia. Gdzie woda, to zawsze znajdzie, nie brakuje. A poza tym e, Centurion tak już ma, że jak siedzi na swoim miejscu, to ma o taki widok. I tutaj, jak widzicie, ostatnie ujęcie to karmnik również dla wróbelków. To taka przerwa dla rozluźnienia sytuacji. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dużo dobrego.